Hmm. Pamiętam chyba na pierwszych albo drugich zajęciach Robert powiedział nam, że jest dwadzieścia parę technik coachingowych. Mówię, okej, dwadzieścia technik coachingowych, no to teraz będzie trudno, bo trzeba będzie się tego wszystkiego nauczyć. Dzisiaj jest dwudziestego czwartego stycznia, właśnie skończyłam kurs, właśnie dostałam certyfikat. Okazuje się, że te dwadzieścia, dwadzieścia parę technik coachingowych to są super narzędzia, to są fajne narzędzia, które dają mi takie poczucie, że jeżeli będę pracowała z klientem, to faktycznie będę mu towarzyszyła w drodze. One są tak różnorodne, dają tak dużo możliwości pracy nad różnymi celami klienta, że tak mam takie poczucie, że ja nawet patrzę na to w ten sposób, że ja wchodzę i mam taki wachlarz. I ten wachlarz to są właśnie te, właśnie te techniki. Tak, to jest taki wachlarz technik. O, to jakbym mogła to zakończyć, to, to jest wachlarz technik. Przede wszystkim, jeżeli zdecydujecie się na udział w kursie Norman Benett, przede wszystkim spotkacie nauczycieli. Ja specjalnie używam tego słowa. Nie używam słowa wykładowcy, prowadzący, prezentujący, tylko spotkacie nauczycieli, którzy są niesamowicie otwarci, żeby dzielić się swoją wiedzą, swoim doświadczeniem, o niesamowitym poczuciu humoru, o niesamowitym dystansie do siebie i takim podejściu do coachingu. Słuchajcie, to jest zabawa. I tego się nauczycie na kursie Norman Benett. Jak się bawić, ale bawić się w ten sposób, że pomożecie komuś innemu.
Super.
<laughs>